W przeddzień finału kampanii wyborczej urzędujący prezydent Andrzej Duda spotkał się z radomianami na placu Corazziego. Głowa państwa najpierw złożyła kwiaty pod pomnikiem Lecha i Marii Kaczyńskich, a następnie przemawiała przed Urzędem Miejskim. Prezydenta w Radomiu przywitał rzęsisty deszcz.
Mam nadzieję, że tak jak i ja wierzycie Państwo, że od takiego deszczyku to można tylko urosnąć letniego, ciepłego. Bardzo dziękuję, ale przede wszystkim ja rosnę dzięki temu, jak Państwo witacie mnie radośnie i żarliwie i bardzo, bardzo serdecznie za to dziękuję.
Prezydent zaznaczył, że dzień jego wizyty nie jest przypadkowy. Duda uczcił pamięć robotników, którzy w czerwcu 1976 roku walczyli o godne życie. W czwartek 25 czerwca przypadała 44. rocznica wybuchu strajków i demonstracji, które odbyły się przede wszystkim w Radomiu, Ursusie i Płocku.
Dziękuję, składam cześć ich pamięci jeszcze raz i dziękuję wszystkim spośród nich, którzy są dzisiaj z nami, którzy są tutaj na tym placu i razem z nami dzisiaj mówią o polskich sprawach. Bardzo, bardzo za to dziękuję, że zechcieliście Państwo tutaj przyjść. Pani mówi tak, to my warchoły. Tak, dziękuję wszystkim warchołom.
Duda podkreślał również wagę tradycyjnych rodzin wielopokoleniowych, które mają ogromny wpływ na gospodarkę kraju. Prezydent stwierdził, że od początku swojej kadencji dba o podniesienie jakości życia polskich rodzin, m.in. przez takie programy socjalne jak 500+.
Trzeba było natychmiast wesprzeć rodzinę, to dlatego zdecydowaliśmy się na program 500+. Po to, by polska rodzina wychowująca dzieci natychmiast dostała pieniądze, które podniosą jej poziom życia. Dostała pieniądze do swojej dyspozycji, bo rodzice najlepiej wiedzą, jak wykorzystać pieniądze, które są im przekazywane na wychowanie dzieci przez polskie państwo.
Prezydent obiecał, że oprócz takich programów jak 300+, leków dla seniorów czy 13. emerytury, osobiście dopilnuje, by rząd wywiązał się z deklaracji o przyznaniu 14. emerytury.
Obiecana przez rząd 14. emerytura, gdzie będę trzymał rząd za słowo, żeby to zostało zrealizowane, bo to jest bardzo pilna potrzeba. Te wszystkie działania wspierały także polską gospodarkę, bo te pieniądze były ludziom potrzebne.
Dzień przed wizytą w Radomiu prezydent Andrzej Duda wybrał się do Waszyngtonu, by spotkać się z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem. Duda przyznał, że jeden z ekspertów prezydenta Trumpa podczas rozmowy stwierdził, że w ostatnim czasie Polska rozwija się w zdumiewającym tempie.
To także, proszę Państwa, wielkie inwestycje zagraniczne. Ponad miesiąc temu amerykańska firma Microsoft ogłosiła, że zainwestuje w Polsce $1 miliard na otwarcie nowoczesnego centrum gromadzenia i przetworzenia danych. Wczoraj druga wielka amerykańska firma Google o ogólnoświatowym zasięgu działania ogłosiła, że zainwestuje w Polsce prawie 2 miliardy dolarów po to, by rozwijać swoją chmurę cyfrową i też centrum przetwarzania danych.
Inwestycje światowych potentatów w Polsce zdaniem prezydenta świadczą o odpowiednim poziomie bezpieczeństwa kraju.
Andrzej Duda zapewniał, że zawsze będzie stał na straży polityki prowadzonej przez ostatnie 5 lat i dążył do tego, by pod koniec kolejnej kadencji w Polsce żyło się tak, jak w bogatych zachodnich krajach.
Przeciętne wynagrodzenie w Polsce powinno sięgać około 1800 euro za te kolejne 5 lat. Szanowni Państwo, to mało. Ja chcę, żeby Polacy zarabiali tak, jak się zarabia w państwach na zachodzie Europy, w bogatych państwach na zachodzie Europy. To musi być za 5 lat co najmniej 2000 euro w przeliczeniu. Taka jest prawda, musi być.
Prezydent na sam koniec przytoczył jeszcze statystyki dotyczące malejącego bezrobocia i żarliwie zaapelował do swoich sympatyków o wsparcie. Następnie złożył życzenia pani Lucynie Adamkiewicz, bohaterce od 15 roku życia walczącej dla Armii Krajowej, która przeżyła Auschwitz. Po wszystkim prezydent Andrzej Duda wyszedł do zgromadzonych. Były prywatne rozmowy, wspólne zdjęcia oraz autografy.